Pierwszego vloga zaczynamy chyba od takiego właśnie kadru. Od śpiącej małej kluseczki. Nie? Taka jestem fajna, jak śpię. Jak śpię. No właśnie, a my już po kawce. Znaczy ja po kawce. Andrzej dalej śpi. No i zobaczymy, co zaraz będziemy robić na śniadanko. A nasza pozycja do spanka jest taka, że ja mam tu nogę <laughs> i jakoś to tak wygląda. Nie, Hercia? No właśnie. Będziemy robić śniadanko. A właśnie Andrzej schodzi z piesami, z psiuszami. A my będziemy robić yy, bułeczki. Bułeczki mleczne z czekoladą. Także o, rozpoczynamy.
O, widzę, najiszczane było.
Co byś chciał powiedzieć? Widzę, że bardzo dużo masz do powiedzenia.
To nie ja.
Co nie ja?
<laughs>
I on nie wiedział.
O.
<laughs> Co, będziemy kupować tego Oppenheimera?
<laughs> Ja bym obejrzał, nie? Bo jak był w kinach, to żona nie chciała ze mną iść, bo wolała na Barbie.
<laughs> Ale słuchaj, na Barbie...
Hi Barbie!
Na, <laughs> na Barbie byliśmy z Rafałem i Zasią.
No i z Rafałem i Jasią mieliśmy iść na Oppenheimera, oni poszli sobie sami.
Byli w końcu?
Tak, a moja Barbie nie chciała. Tak.
To, to nie było tak, że ja nie chciałam. Po prostu mi nie powiedziałeś, że jest już.
Tak.
<laughs>
Mhm, mhm.
Nie? Harcia, tak było?
Też tak macie, że na każdy film, który kobieta chce iść, to pójdzie ochoczo, a jak wy macie jakiś film, to, to jest ciężko, to nagle ja nie wiedziałam, bo mi termin nie pasował, a okres mi się zaczął, okres mi się skończył.
Patrz, patrz na Nusię. Nusia na ciebie spojrzała tak, tata, tatek, przestań.
Ja wiem, o czym mówisz.
Ale ja z tobą zawsze chętnie pójdę, nie? No, ja wiem. Wy obydwie pójdziecie chętnie.
Dłuższa minuta oczekiwania, nie? Jak pralka skończy swój cykl. Ta minuta to jest jeden <laughs> wielki skam. Serio. No, a tak wygląda nasze pranko, a tam y, mamy to. Dobra, ustawię was na razie, na razie tu. Dobra, zaczniemy, bo muszę wrzucić to pranie do suszarki, ale pewnie suszarka nie jest wyczyszczona, jeżeli chodzi o filtr. No dobrze, słyszę, no. Dzięki, że wyprałaś, tak? Jestem ci za to mega wdzięczna. Mega. Dobra, tu filtr opróżniony. No słyszę. Dobra, mamy opróżnioną wodę, wyczyszczony filtr. Filtr czy filtr? Filtr. I teraz przenosimy do naszej suszary. Czy u was pranie też tak zalega na wieki? Musi normalnie nabrać moc urzędową, żeby doczekało się swojej, wiecie, kolejności do prania. Dobra, to wrzucamy kolejne pranko. Akurat u nas nie ma problemu, czy jest to jasne, czy ciemne, bo większość naszych rzeczy jest po prostu ciemna, albo czarna, albo szara, granatowa, więc nie mamy z tym problemu. No to lecimy. Git. Kolejne pranie wstawione. Tak. Jak ci smakuje bułeczka?
No, ujdzie.
Kurna, serio? To nie, no teraz udawaj pod ten, pod, yy, pod co? <laughs> Pod publikę. Mm.
Mmm, jakie moja żona zrobiła bułeczki. Mm, mm, mm.
Doceniłbyś, Andrzejku, to, że twoja żona w niedzielę robi bułeczki ci z rana na śniadanie.
Doceniam, tylko stawiam, że to nie tylko dla mnie.
<laughs> Kurna. Aha.
Ale nie całkiem spoko.
Całkiem spoko? Zastanów się nad odpowiedzią.
Nie, jest, jest okej. Jest, jest naprawdę okej.
Ale?
Można zjeść takie. Tylko zastanawiam się z czym. Czy to nie wiem, czy to przekroić masłem, posmarować, czy coś.
No, nalej sobie mleka. Ale możesz, możesz, możesz sobie przekroić, posmarować, posmarować masłem. Możesz posmarować sobie nutellą, a możesz posmarować dżemem.
No, nie no, no co ty, nie, nie. Robimy cukru. W cukrze.
Cukru w cukrze. Tutaj dwa sępy. Nie?
Myślę, że mleko będzie najlepszym rozwiązaniem.
Też tak sądzę. To co? Jemy, nie? Śniadanko.
Papuszajmy.
Ale fajnie, już nie jest tak zimno. Już jest całkiem, całkiem.
Ale jeszcze nie jest gorąco.
Jest już trochę cieplej, ale jeszcze nie jest gorąco. No, to jest ten. E, Paulo Coelho. Deco Morel. <laughs> No. Zbieramy się. Będę się teraz ubierać, bo jedziemy na sushi. I właśnie widzę, jak bardzo mam uwalone lustro. Ten kwiatek ogólnie nazywa się grudnik. I on powinien mieć pełno takich różowych kwiateczków. Mamy jeden. Ale to zawsze coś, nie? No bo nie ma nigdzie innego. Aczkolwiek tutaj e, chyba, o widzicie, czekajcie, gdzie mam palec, tu te listki, tak jakby coś tam się zaczęło dziać. Więc może, może zobaczymy. Idziemy na obiad?
Idziemy na obiad. Na sushi, ramen i te sprawy. I nie widzi.
Jak herbatka?
Gorzka.
Ładnie pachnie.
Intensywnie, no.
Mm. Dobra, wiecie?
Usia, jesteś piękną, malutką dziewczynką. Tak, ty lubisz, o tak, ty lubisz tutaj. Dlaczego ze mną dyskutujesz, koleżanko, i gdzie ty w ogóle siedzisz? Mamy tu popcorn. Hera? Dlaczego siedzisz na fotelu? Ja się pytam ciebie, co? Och, tak. Nie, ale pieski nie mogą. Nie mogą. No, a to kurde, ty. Pan Bucel. No, także nie można. Nie, nie. Ty miałaś swoje jedzonko. Patrzcie, obraziła się. Obraziłaś się? Tak? Ojej, no tak, depresja. Psia deprecha, nie? No, ja wiem. Ojej, ojej. No i tak to już w życiu bywa, że pies nie dostaje popcornu i się obraża. O tobie mówię, no. Dajcie znać, jak wam się podobało. No i co, mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym vlogu. Razem z nami, ała! A ty nie podgryzaj, mała pitko. Nie podgryzaj. Także do zobaczenia.